Cześć, witam was ponownie bardzo serdecznie w grze Black and White. E, rozstawiliśmy się już na nowej wyspie. Jesteśmy na drugiej wyspie w tej grze. Drugiej z pięciu, zdaje się. Um, w poprzednim odcinku ustabilizowaliśmy sobie tą moją pierwszą wyjściową wioskę. Mam już przedszkole, wieśniacy mi się mnożą, mają gdzie mieszkać, powiedzmy. E, I co czeka nas dzisiaj? Dzisiaj czeka nas... O właśnie, chyba to, co próbuję zaraz zrobić mój chowaniec, czyli e, podbicie kolejnej wioski. Jak ją podbijemy? Możemy to zrobić siłą, albo też dobrocią, pokazując im jakieś cuda, dając im jedzenie, pomagając im się rozwijać i tak dalej.
Nasiona bytu. Cud lasu.
Wybaczcie mi na chwilkę. Zrobi mi się cud lasu, więc po prostu go wykorzystajmy. Cud lasu, przypominam, używam, żeby generować sobie e, drewno. No niestety troszkę trzeba mieć cierpliwości do tego cudu, bo za każdym razem, kiedy on się pojawia, to, e, to mamy taką...
Potrzebujesz więcej budynków.
Wiem, zamknij się. Za każdym razem, kiedy ten cud się pojawia, to e, musimy obejrzeć tą animację pojawiania się lasu. A te drzewa same w sobie są, kurde, troszkę małe. Powinienem chyba je zostawić. Możemy już sobie Agorę opuścić na dół, wieśniacy już niech nie tańczą. Nie ma sensu, żeby się tutaj marnowali. Mm. Dobra, aktywujemy sobie questa złotego, w którym to Kazar powie mi e, o podbijaniu nowych wiosek.
Dobrze się już zorganizowałeś.
No proste.
Nasza połączona moc staje się coraz większa. Gdy zbliżysz się do ziem Letysa, mistrzowskie opanowanie cudów stanie się jeszcze ważniejsze. Najpierw musisz nauczyć się wykorzystywać gesty.
Które już znam.
Możesz ładować cuda bez konieczności powracania do świątyni, by je wybrać.
Wiem o tym Kazarze.
Zakreśl ręką taką spiralkę, aby uaktywnić tryb wyboru cudów. Teraz wybierz odpowiednie cuda. Jedzenie wybiera się w taki sposób.
No niestety, musicie mu chyba troszkę wybaczyć.
Wszystkie twoje gesty są wymieniane u dołu ekranu.
Wiem, tak się ich nauczyłem, dziękuję.
Teraz sam spróbuj.
Znaczy w tą stronę, sorry. O! Czy coś jeszcze?
Znakomicie! Powinieneś poćwiczyć gesty. Spróbujmy na przykład zrobić wrażenie na mieszkańcach tego miasta. Zdaje się, że nastały tu ciężkie czasy. Ani jedzenia, ani drewna. Może napełnisz ich spichlerz jedzeniem, a ja dostarczę im drewna.
Spoko.
Zadbaj o to, aby ludzie modlili się w twoim chramie.
Spoko, tak też zrobimy. Swoją drogą możemy tu przysłać naszego chowańca. O, wybierzmy sobie menu wyboru smyczy i zmieńmy smycz na serducho. Ślicznie. Eee, zaprowadźmy naszego chowańca tutaj i niech on sobie tutaj sieje dobro. W ogóle nie wiem, gdzie on uciekł, gdzie on tam się schował. Co on tam robił, co on tu znalazł. Nie wiem, może wodę sobie pił. Um, od razu wam pokażę, kiedy podbijemy tą wioskę, aktywuje mi się quest tutaj, który będzie dosyć długim questem. Myślę, że go sobie zostawimy na kolejny odcinek, bo tam trzeba śledzić takiego wieśniaka. I zyskamy już dostęp do tej kolejnej wioski. W tej wiosce chyba są dwa questy do zrobienia. A tutaj jest pewna zagadka, którą cholera mógłbym już spróbować rozwiązać, ale nie. Nie, nie mogę jeszcze tego zrobić. Dobra, w każdym razie musimy jeszcze troszkę poczekać. Pewnie jak będę miał tą wiochę, to będę mógł tego questa wykonać. Eee, anyways, anyways. Ludzie chcą jedzenia, więc jedzenie im zapewnimy. Oh. W ogóle bądźmy sprytni i przynośmy im jedzenie z ich własny, własnych pól. Nie, no niestety nie możemy, bo oni na tych swoich polach niewiele mają. Ale mamy tutaj cuda, które dostaliśmy wcześniej od samego Kazara, które kazał nam wykorzystać. Są to cuda między innymi jedzenia. One na pewno zaimponują wieśniakom. Ile tam potrzebujemy jeszcze ich wiary? dwieście sześćdziesiąt siedem punktów wiary, żeby zaczęli w nas wierzyć. To jest proste i do zrobienia. A, cud jedzenia. O rany. Podejrzewam, że mógłbym bardzo łatwo napełnić ich spichlerz używając tych świń, które tutaj chodzą, ale mam pewne podejrzenie, że, e, że używanie w tym celu zwierząt może dać mi punkty złego Boga, no bo to jest tak naprawdę uśmiercanie żywych istot. Takie mam dziwne wrażenie. Być może się mylę.
Wyśmienicie. Napełniliśmy spichlerz, a ludzie są niewątpliwie pod wrażeniem.
No coś w tym jest.
Miastu trzeba jeszcze zaimponować, by stało się twoje. Muszę się jednak zająć innymi sprawami. Wrócę później.
No leć, leć, trzymaj się. A Kazar zostawił nas tą wioską, musimy im zaimponować w taki sposób, żeby w nas uwierzyli. Chowaniec. No gdzie? Nie, nie będziesz mi tu jadł, jadł świń. Po mordzie cię, po mordzie. No właśnie. Twój chowaniec próbuje okazać ci, co czuje. Jesteś smutny, bo dostałeś po mordzie, ja to doskonale rozumiem, ale masz jeść zboża, a nie świnie w ogóle. Ty jesteś jakiś naprawdę... Jesteś diaboliczną istotą. Ja cię tu próbuję na ludzi wychować. A ty cały czas wszystko po swojemu jesz. Tak, jeszcze osraj i Magorę. Na pewno w nas uwierzą. Niewiarygodne, osrał na Magorę, bo w ogóle ci ludzie też mają Fajne podejście, nie? Dobrze, że się cieszą, nie? To w sumie sraj im tam, jak to im imponuje, to spoko. Mój chowaniec zgubił przedmiot, którego szukał. Co zrobisz? Nie, usiądziesz, okej, siedzieć sobie możesz. E, poszukajmy kolejnych cudów jedzenia. Oni, widzę, też mają dużą potrzebę rozbudowy. A w ogóle zobaczmy, jak nasi wieśniacy, jak oni sobie radzą. Oni też z jedzeniem nie najlepiej stoją, ale, ale nie głodują. Mają małą potrzebę wzrostu, rozwoju. A, wiecie co? Jak już podbijemy tamtą drugą wiochę, to wtedy im zaniesiemy troszkę naszych, naszych rusztowań. Zobaczmy, co tu się dzieje. pięćdziesiąt trzy wiary. Podejrzewam, że chowaniec zaraz sam zrobi coś, co im... No nie, no... Wstyd mi za tego głupka. Jak mi wstyd za niego. Jakie to straszne.
Zwiększenie.
Zróbmy po prostu cud leczenia, niech się ludzie cieszą. Takich cyrków jeszcze nie widzieli.
Tak, właśnie tak, dowódco.
Gratulacje! Dobrze się rozwija.
I prosta sprawa.
Letys niech się lepiej strzeże.
Letys. Muszę zapamiętać to jego imię. Ostatnio jakoś to do mnie nie przemówiło.
Czas nie jest dla nas łaskaw. Musisz rozszerzyć obszar swych wpływów w kierunku naszego wspólnego wroga.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Nalegam, byś zdobył miasto. Zanim odejdę, by bronić swej krainy, muszę powiedzieć ci o jeszcze jednej rzeczy.
Dajesz. A, wiem to. Ale mów, spoko.
Zauważysz, że poza obszarem swoich wpływów nie możesz robić nic, nawet czynić cudów.
Może ktoś z widzów nie wie.
Istnieje jednak metoda wykorzystania potęgi wiary. Możesz sięgać poza granice swych włości na krótki czas. Jednak szybko utracisz wpływ, jeśli twoja ręka nie wróci na obszar twej krainy.
Ja już wam o tym mówiłem jakiś czas temu, także to nie powinno być dla was żadnym zaskoczeniem. Tutaj mamy złoty zwój. Podejrzewam, że będziemy mogli go aktywować w momencie, kiedy podbijemy tą wioskę. Znaczy możemy już go aktywować pewnie teraz, ale nie chcemy jeszcze tego robić. Eee, póki co...
Póki co, skoro mamy już tą wiochę, co tam chowaniec robisz? Kupą się bawisz? To cię zostawię samego teraz, ty sobie rób co tam chcesz. Um, mają dużą potrzebę rozwoju, dlatego zaniesiemy im... Oj, zapisywanie mi się włączyło. Włą- zaniesiemy im... Nie, nie, oni, oni nie chcą warsztatu. Oni chcą chatę. Ale bieda, musimy im postawić warsztat, rozumiecie to? O, hacjenta się postawiła nagle. Ale to jest dziwne. Te rusztowania są naprawdę jakieś, jakieś kosmicznie zbagowane. Um, no dobrze, wyrwijmy sobie drzewko. Jeszcze jedno będzie potrzeba. Pięknie, a jak wy sobie radzicie? Macie miejsca na mieszkanie? tysiąc osiemset wiary, pięćdziesiąt sześć na pięćdziesiąt sześć, czyli mamy idealnie tyle, tyle ludności, co, co miejsc do mieszkania. Hmm. Dobra, teraz dobrym pomysłem byłoby zaniesienie tego i postawienie tego tutaj, żeby tutejsza ludność mogła tańczyć i generować. Co się chowaniec nauczył? Chowaniec się czegoś w tym momencie nauczył. Daj mu chwilkę spokoju może. Wiesz co, chowaniec, ja cię zwolnię z tej smyczy, bo ty tam nic nie robisz pożytecznego. Ja tak naprawdę chowańca powinienem już wysłać do trzeciej wiochy. Chowaniec drzewka zbiera, bardzo dobrze. Drewno wy chyba macie, prawda? Macie drewno. Dobrze. Bo już nawet nie macie potrzeby budowania. Dziwne, czy wam poumierało tyle osób nagle, czy o co chodzi? Dziwne jest też to, że tutaj na razie questa nie ma. Nie pamiętam, co tu było. Się krążyło chyba wokół góry? Nie, to może nie, nie tutaj jeszcze. Może to w jakimś innym miejscu było. Hmm. No nic, no nic. Co zjadł chowaniec? C. Chowaniec, chowaniec, chowaniec. Co ty zjadłeś? Świnie pewnie zjadłeś. Ale ci wpieprzę, cholero jedna. Cho... O, jak go oduczyć jedzenia takich rzeczy? Chodź, wracamy do wioski głównej. Ty musisz troszkę kultury się nauczyć, bo w przeciwnym wypadku nie będziesz niestety mi potrzebny.
W sensie, no jest, jest mi potrzebny, nie da się tego ukryć, ale do czasu, aż, aż troszkę ogłady nabierze, powinien siedzieć w pierwszej wiosce i się uczyć. Ach, dobrze, pomyślmy, co my tu jeszcze możemy machnąć. Niech się rusztowania łączą, ja będę od czasu do czasu donosił tutaj drewienko. Tutaj drzewka, ciach, ciach. Wszystkie wyrąbiemy. Jakieś krzaczory nawet się pojawiły. Patrz, chowaniec. Patrz. Patrz, co babcia robi. No, no gdzie mi rzucasz to jedzenie? Baranie ty jeden. Patrz, jeszcze raz. Podnoszę jedzenie stąd i podaję tobie. No nie wyrzucaj, to jest dobre. To jest takie, co ty jesz. Proszę ciebie, troszkę kultury. Szamaj. Jesteś naprawdę głupim chowańcem. Jesteś jednym z najgłupszych chowańców, jakie miałem w tej grze. Nie po to wybrałem konia, naprawdę. Miał być bystry. Szamaj. Szamaj teraz. Dobrze. Nauczyłeś się coś przy tym, czy nie? Tak, częściej zjadaj takie rzeczy, dokładnie. Jeszcze cię pogłaskamy, żebyś wiedział, że masz zjadać częściej takie rzeczy. I przestań ziewać, nie jesteś zmęczony.
Musimy mieć więcej budynków.
Musimy mieć więcej miejsc i budynków. Hmm. Co my tu możemy zrobić? Możemy... No dobra, wybudujemy im jeszcze jeden miejski budynek. To jest siedziba, my chcemy coś większego. Cholera, że to jest takie miejsce czułe. Tu siedziby. A tu jakbyśmy coś wybudowali, nie. A tu? A tu, a tu. No dobra, wybudujmy coś takiego, niech sobie będzie. To rusztowanie wróci tutaj, połączy się z tym. To z tym. Fajnie, że tyle drewna tam zamagazynowałem. Może sobie zrobię faktycznie Wondera jednego. Nie Stevie'ego.
Śmierć.
Mm-hmm. Tu gdzieś jeszcze jakieś... O, tu są duże drzewka.
O, widzicie, mamy tutaj zwłoki. Poradziliście mi, że zwłoki mam wykorzystywać w taki sposób. Nie wiem, czy to jest faktycznie dobre, to co wy mi tutaj poradziliście, czy nie za bardzo. To odznacz. Hmm, słabo. Robią się te rusztowania, czy nie? Cztery. Piąte. Przypominam, że siedem jest potrzebnych, żeby stworzyć cud. Chowaniec, co ty znowu zjadłeś? O, zboże chyba zjadłeś, co? Bardzo mnie to cieszy. Jeśli autentycznie zjadłeś zboże, to jestem z ciebie dumny. Eee, dobra, dostarczmy jeszcze resztę drzew, zrobimy Wondera. O, w ten sposób podsumujemy dzisiejszy odcinek, zrobienie Wondera. Ile tam już jest? Sześć? Czy pięć? Sześć. No świetnie, jeszcze jedno i będziemy mieli Wondera. Co tam wcinasz? Jesz sobie zboże? Czy kubkę jesz? Co ty tam robisz? Pokaż panciowi, co robisz. No pokaż. No ślicznie machasz. A co robisz? Pokaż panciowi, co ty jesz. No ślicznie, no ślicznie. Tak właśnie się z farmy korzysta. Grzeczny chłopczyk. No, wspaniale. Ty sobie tutaj jedz w takim razie, pewnie zjesz teraz jeszcze raz. No ślicznie, to cię znowu pogłaskamy, żebyś wiedział. No to jest owies, jak ci nie pasuje. Ale cię pogłaskam. Jeszcze raz, żebyś wiedział. Takie rzeczy się je, ślicznie.
Musimy mieć więcej miejskich budynków.
Będzie rzadziej zjadał takie rzeczy? No co mu to nie smakuje, czy o co mu biega? Jaki on jest dziwny. Jak ja go nie rozumiem, nie? No dobra, mamy siedem rusztowań. Co w związku z tym możemy zrobić? Możemy wybudować monument. Monument będzie... Czym będzie? Nie wiem, czym będzie. On coś, on coś robi. Zaraz zobaczymy, tu już się znak pojawił. Monument wikingów zwiększa wydajność chat rybackich i siłę cudów pogodowych i przynoszących pożywienie. O, to super. E, zmniejsza też koszt budynków wyrażony w drewnie. Zarąbiście, bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy. Tylko jestem ciekaw, czy to działa w obrębie wioski, czy w obrębie mojej krainy całej. Mm, już niedługo będziemy mieli dostęp do tego miejsca.
Witaj w moim królestwie.
Trzymaj się z dala! Nikomu nie wolno wchodzić na ziemię Letysa!
Letysa. <laughs> W ogóle zobaczmy, jak duże są nasze obszary. Najwięcej ma zdecydowanie Letys. Na drugim <laughs> miejscu jest mój... Ee, Mój sojusznik. No na trzecim dopiero ja. Gdzie jest jego chowaniec? Tutaj. O, on ma żółwika. Ma dobrego żółwika. Żółwik jest fajny. Pogłaszczymy mu żółwika, nie? W ogóle jakbym jakieś nieziemskie cie... Jakieś nieziemskie bóle jakby przeżywał w tym momencie, jak go głaszczę. Zostawmy go. Ale jest jeszcze... Jest jeszcze chowaniec tego tutaj gościa. To jest wilk. Wilk zaraz będzie tańczył. Nie wiem, czy chcecie zobaczyć?
Śmiesz przekraczać granice mego królestwa?
Tak, śmiem przekraczać granice twojego królestwa. No tańcujcie, jeszcze jeden chyba, albo dwóch tutaj brakuje, albo trzech nawet. Biegną, biegnie jeden. Dobra, tańce. On już pewnie potrafi. Więc zobaczycie, jak tańcują sobie chowańce. Nie, on też nie potrafi, zobaczcie, ale dziwne. Łe, to nie jest wcale w takim razie wstyd, że mu jeszcze nie potrafi. E, no dobrze, dobrze, dobrze. Troszkę się rozpędziliśmy, zapędziliśmy. Jak wam idzie budowa monumentu? Aha, nikt nie buduje.
Musisz powiększać swoje włości.
A, bo wy jeszcze dom budujecie. Spoko, spoko, szanuję to. Na swój sposób. Ehm, w sumie powinniśmy poczekać troszkę, aż wybudują ten oto monument, a wtedy będziemy mieli mm, tańsze te, te, te fundamenty rusztowania, tak mi się wydaje. No dobra, wiocha mi się całkiem fajnie rozwija i myślę mi się pysie, że w tym momencie skończymy dzisiejszy odcinek, bo podbiliśmy wiochę, troszkę się rozbudowaliśmy. W przyszłym odcinku podejrzewam, że już zajmę się tą wioską. W sumie, a co? Niech już wiedzą, że ja tutaj sobie taki jestem.
Musisz powiększać swoje włości.
Bardzo szybko się ich zdobywa czarami, e, czarami leczenia, dlatego ja zabrałem tyle tych czarów powiększonych ze sobą. No ale nic, ale nic. Tu już prawie jesteśmy przy drzewach. Już zobaczcie, że mógłbym sobie... O, mogę już rozwiązać tę zagadkę, to może tak zrobimy. Okej, w ten sposób. I w ten sposób.
Ten. Mm. Oj, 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 oj. Chyba źle kombinuję. Tak. Tak. Jeszcze jedno mi zostało. Jak to jedno zrobić? Chyba w ten sposób. O, pięknie. Mamy skończone. I dostaliśmy zajebiście ważny dozownik cudów.
Fajnie, jeszcze jeden superowski dozownik cudów.
Jest niesamowicie ważny. On pozwala wygenerować niesamowicie duże ilości ee, duże ilości followersów. Znaczy wywiera niesamowite wrażenie na wieśniakach. To jest cud, którego jeszcze wam teraz nie będę pokazywał, bo nie chcę przypadkiem podbić tej wioski, a czterysta trzy punkty wiary nie wiem. Podejrzewam, że nie, że ten, że ten czar tak z dwieście wygeneruje. No ale w każdym razie podbijanie tej wioski zostawimy sobie na kolejny odcinek, także teraz jeszcze nie, teraz jeszcze nie. A, ee, no dobra. Znowu mi się zaczyna przedłużanie niepotrzebne. E, dzięki wam, mi się pysie bardzo za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. <laughs> W kolejnym odcinku podejrzewam, nawet nie zdążymy wybudować tego, tego monumentu wielkiego, tego, tej chaty wikingów, czy jak ktoś tam nie nazywa. Um, no dobra, póki co to wszystko. Jakoś się rozwijam. Trzymajcie się. Cześć.